Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania miłosnego dla osób spod znaku wagi. To będzie czytanie ogólne dla wszystkich spod znaku wagi, natomiast jeżeli ktoś chciałby bardziej szczegółowe, prywatne czytanie partnerskie lub każde inne, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Waga w miłości. Waga w miłości. Wy w tej relacji rydwan. Wasz partner, król buław. Co was przy sobie trzyma? Diabeł. Mocne strony tej relacji. Dwójka buław. Słabe punkty. Siódemka kielichów. I prawda o tej relacji. Piątka monet. Od razu wezmę karty, żeby dopytywać, żeby dwa razy nie powtarzać tych samych rzeczy. Więc pokazujecie się jako bardzo energiczni w tym związku, jako osoby, które chcą, czy jakby nawet to robią, w jakiś sposób kierować tym związkiem, nadawać mu ton, jakby osoby, od których wiele zależy. Natomiast wasz partner też się nie pokazuje jako słaba osoba, więc myślę, że relacja może być bardzo taka, powiedziałabym, dynamiczna. Mogą tutaj być, pokazują mi się takie historie, że mogą być spory o dominację, bo pokazują się dwie osoby, które chciałyby po swojemu jakoś tutaj widzieć ten związek. Rydwan to jest szybka energia, no i paź buław zdecydowanie. Jest tutaj i seksualność, i ogień, takie przyciąganie, chemia, zarówno u króla buław, zarówno u was, jak i u króla buław, czyli u waszego partnera. Więc pokazuje się, że relacja na pewno nie jest nudna. Zresztą widząc tutaj kartę diabła, sądzę, że na pewno nie jesteście w nudnej relacji. Czy ona jest łatwa? Nie sądzę, ale na pewno nie jest nudna. Pokazujecie się jako dynamiczni, jako chętni do działania, jako tacy, którzy nie lubią się gdzieś tam tak zastać, tylko raczej chcą, żeby wszystko, żeby się dużo działo i żeby wszystko szło do przodu. Wasz partner pokazuje się w energii króla buław, czyli tak jak powiedziałam, bardzo ognisty.
Ale tu się pokazuje też wieża. No i teraz co by to mogło znaczyć? Być może wasz partner was czymś zaskoczy, albo was czymś zaskakuje, albo coś się wydarzy takiego, czego się w ogóle nie spodziewacie. Dlatego, że wieża mówi o tym, że następuje zmiana absolutna schematu myślenia, działania, postępowania. Zmiana dotychczasowych sposobów funkcjonowania w relacji. Nawet dla niektórych to może oznaczać, że partner chce zakończyć nagle relację. Takie nawet historie dla niektórych mogą być. Natomiast to są czynniki zewnętrzne, które mogą wpływać w jakiś sposób na Was albo na Waszego partnera. To, co Was razem trzyma, to jest karta diabła. No i jeżeli ona oznacza tylko taką chemię i ten ogień i tą seksualność, to okej, ale karta diabła mówi też coś więcej. Ona mówi o bardzo silnym przywiązaniu, którego trudno jest po prostu, z którego trudno się wyzwolić. Przywiązanie, ja myślę, że to delikatnie ujęłam, to jest uwiązanie, to jest niewola, to jest trudność wyzwolenia się. Czyli was trzyma bardzo silna, karmiczna relacja, która jest ludzką siłą po prostu nie do przecięcia. To są bardzo silne wpływy, to jest takie przyciąganie, gdzie możemy się, nie wiem, kłócić, bić i tak dalej, a i tak nas do siebie ciągnie. Ta karta mówi również o wspólnych jakichś uzależnieniach, czyli na przykład mamy oboje, nie wiem, jesteśmy bardzo zakręceni na punkcie pieniędzy albo właśnie seksu, tak? To jest jakby razem nas w to wciąga. Ok, wyjaśnimy, o co chodzi. Królowa Mieczy, dokładnie. Trudność z wyzwoleniem się. Trudność, żeby się w ogóle odciąć, uniezależnić. Jeżeli byłaby taka oczywiście chęć i potrzeba, bo ja nie mówię, że wy macie się rozstawać, jeżeli chcecie ze sobą być, to nie o to chodzi. To chodzi o takie relacje, gdzie diabeł pokazujący zniewolenie i przy tej Królowej Mieczy pokazuje jednocześnie, zresztą to jest wasza energia, trudność z odcięciem się od kogoś takiego, kto nas zniewala, kto nas ogranicza, to nas wciąga w jakieś, nie wiem, i towarzystwo, i może jakieś nałogi, takie rzeczy bardzo trudne, bardzo trudne energie. Teraz mocna strona tej relacji to jest dwójka buław. I dwójka buław to są tak naprawdę dwie drogi. Więc myślę, że dla niektórych tylko ta karta diabła się pokazuje, a inni mają jednak wyjście żeby jakoś inaczej to wyglądało i żeby tak dużo się tutaj nie blokować, bo 9 mieczy, znowu wasza energia pokazuje, że wy nie wiecie, jak z tego wyjść. Natomiast dla tych, którzy wiedzą, jest ta druga droga, czyli proszę pamiętać, że zawsze mamy wybór. To jest mocna strona waszego związku, że wybór macie. To jest tylko wasza decyzja, żeby się z tego wyzwolić, chociaż od razu mówię, może być bardzo trudno. Bardzo trudno. Słabe strony tego związku to jest siódemka kielichów. Siódemka kielichów mówi o tym właśnie, co się tutaj dzieje. Tak jak powiedziałam, wy nie macie nudnej relacji, wy nie macie nudnego związku. Siedem kielichów, tu się ciągle coś dzieje. Może też tak być, że pojawiają się inni gdzieś koło was, inni potencjalni przynajmniej partnerzy, albo że jest bardzo dużo różnych mieszanych emocji. Natomiast te emocje mogą was wykańczać. Jest 9 mieczy, 10 mieczy i może być tak, że to jest, słabe punkty są takie, że was do depresji doprowadzają. To się pokazuje też 9 mieczy, więc myślę, że bardzo w trudnych, jeszcze raz powiem, dynamicznych, ciekawych relacjach jesteście, natomiast mogących was doprowadzać do depresji. No, powiem szczerze, że mocne czytanie, mocne, tym bardziej, że prawda o tej relacji to piątka denarów, czyli tak naprawdę ta relacja jest oparta na, nie wiem na czym, chyba właśnie tylko na tym uwiązaniu, bo 5 denarów to nie jest karta miłości. Pokazuje samotność w związkach, to się pokazuje, pokazują związki, których jest, czegoś brakuje, mamy odczucie braku, może braku uczuć, może jeszcze jakiegoś innego braku, braku wsparcia, bliskości, że tej drugiej osoby nam brakuje jej obecności, tak? Ta karta mówi, tak jak powiedziałam, że się czujemy na straconej pozycji, ograniczeni w jakiś sposób tym, że nie mamy tutaj wsparcia, ale ograniczeni. Gdzieś tutaj jest chyba dużo do przerobienia u Was. No pokazuje mi się, że nad tym myślicie, ale to w dziewiątce i dziesiątce mieczy nie ma konstruktywnego myślenia. To jest myślenie, które nas tylko męczy i zamęcza i doprowadza do bólu głowy, bezsenności i depresji, a jakby nie dochodzimy do żadnych takich rozwiązań, myśląc, myśląc i analizując ciągle, które by nam pomogły podjąć jakieś decyzje, jakieś działania. Teraz zapytam o osoby, które są singlami spod znaku wagi, jakie mają szanse na poznanie kogoś, na poznanie miłości do następnych walentynek. Osoby spod znaku wagi, single, szansa na poznanie. O, proszę Państwa, jeszcze ciekawostka. Właśnie skończyła się palić świeca w czasie Waszego czytania. Może to być symboliczne.
Wagi, single. Trójka wielkich arkan, czyli cesarzowa, dwójka monet i czwórka buław. Tak macie szansę na poznanie kogoś, nawet możecie mieć wybór. Napoznacie kogoś, z kim możecie trwałą relację stworzyć. Może się pojawić również stały związek, w sensie trwały na zasadzie także związku uregulowanego jakoś, tak, formalnego, a także ciąża. Również ciąża bliźniacza dla niektórych, albo jakaś sytuacja, gdzie będziecie mieli do wyboru dwóch potencjalnych partnerów. I takiego dobrego wyboru Wam życzę. Życzę wszystkim dużo miłości opartej na zaufaniu, nadawaniu sobie mimo wszystko wolności. Życzę, żeby single spotkały osoby, z którymi się dobrze czują, z którymi tworzą fajne związki, a osoby, które są w związkach i jest coś do naprawienia, żeby Wam miłość pomogła naprawiać. Wszystkim jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.